Gdzie jest moja ruina? No, tu, okej. O, fajnie. Mogę się nastalkować na nim, ładnie. Okej. Okay. My. No okej. Czy co się stało? Bo słychać było, że spadł. Oho, tu jest, dobrze. No i ładnie. Mam właściwie natyka. Chodź tu, ziomek. Chodź tu, ziomek. No chodź. No chodź. Postaw mi tą paletę, dawaj. Nie? No to żałuj. Że ruina padła. Oj. Dobra, mam natykę kolejny. Ona jest na hita i tak, więc ją sobie pójdę uderzyć po prostu raz. Nie powinno być z tym problemu. Okej. Bo chcę Trigena. O, idzie. Chcesz się z nią zamienić na haku? Nie. Tam dalej nie idę. O, siema. Ech, idziesz po paletę. sto procent idziesz po paletę. No dobra. Okej. Może być i tak. No dobra. Okej. Okej. Gdzie on uciekł? Eee, tam, no dobra.
On ją bronić będzie? Zblokował, zblokował ją i teraz nie wiem, jakim cudem ja dostałem bloka, ale okej. Nie wiem, no on dostał hita. A mogę się na nich jeszcze wystalkować przecież. Ojoj. Ojojoj. Ojoj. Ojoj, ojoj. Dobra. O, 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 o. Zrobiony. Dokładnie. O, dokładnie. Dobra, idę za nią. Okej. Okej, ale wiesz, że ja mam tyka na tobie, nie? I ty mi dałeś możliwość, że mam natyka. Trójkę. Dzięki tobie. Okej. Wy robicie tego gena, tak generalnie? O, dobrze, daj mi natyka, daj mi natyka, daj mi natyka, daj mi natyka. Chcę mieć trójkę natyka, daj mi proszę trójkę natyka. Dobra, dzięki. Będę potrzebował, to użyję, a póki co zużyjesz tą paletę sto procent. Albo... Bo jesteś jakaś inna. Eee, dobra. O! Nie! Naprawdę! Nie mogę już go więcej wystalkować. On już jest na maksa. Dlaczego? Myślałem, że on też będę mógł na tyka. Dobra. Okej. Co? Co? Dobra, on tu został. Gdzie on jest? Wytyfy. Kręcą gena. Dokręcą go chyba. Chyba, że... Nie, nie kręcą go nawet. Ja go trafię. Kurde, za szybko. Teraz go mam, teraz go mam. Dobrze. Robią. Biegnę tam. Biegnę, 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 biegnę. O, dead man switch, nice. Bardzo ładnie. Czy ty będziesz miał Dead Harda? Podejrzewam, że będziesz miał. Dead Hard? Nie masz Dead Harda? Zajebiście. Robią. Dobra. I masz trójkę.
Tu jest. Jest tu. Kacz! Kacz. Halo. No. I pięknie. Ona jest tam. Tam ma bramę, biegnę do tej bramy od razu. I ona pójdzie do tej bramy. Mhm. Gdzie tu jesteś? Bo widziałem cię. Widziałem cię, że tu jesteś. Widzę bramę. Widzę obydwie bramy. Tak? Widzę obydwie bramy. No to dla niej G G. Nie wiem, czy tam się... O. Jak przykro. Jeszcze ją wystalkuję na maksa, tak mogę. I... Okej. Oczywiście, że Merciless. I wspaniale, tak się gra Myersa. No, double tip. Ile punktów? dziewięćdziesiąt siedem k. Okej. Jakbym miał barwę, to by było więcej. Ale ładnie.